Moim takim pragnieniem jest, żeby coraz więcej osób, jak najwięcej osób e, poznało Chrystusa. I jak widzę, że młodzież chce modlić się i pyta o to, czemu dziś nie było adoracji, e, to dla mnie jest takie, takie ogromne poczucie sensu, że, że w Kościele jest dobrze i że, i że Kościół może być wrażliwy, Kościół może być żywy, Kościół może być młody.
Każda młoda osoba powinna być tutaj, e, chociażby spróbować, e, ponieważ każda osoba jest warta miłości Boga i miłość Boga to to, co zawsze będzie przy nas i Bóg to ta osoba, która nas nigdy nie porzuci.
Wakacje z Bogiem to chyba taki wewnętrzny spokój i poczucie miłości od wszystkich innych osób.
Te rekolekcje dają niesamowite poczucie jakby samowartości.
Jestem tutaj tak naprawdę dzięki swoim przyjaciołom, którzy zachęcili mnie już wcześniej, aby uczestniczyć w tej oazie i dzięki temu nawiązać nowe znajomości i pogłębić swoją wiarę. Największą przyjemność sprawiły mi wieczorne adoracje, ponieważ to właśnie wtedy mogliśmy się zebrać jako wspólnota, mogliśmy wspólnie spędzać czas właśnie z Bogiem na modlitwie, ale wydaje mi się też, że takie wieczory wspólne z rodzicami również są świetną okazją, żeby no tak naprawdę poznać jeden drugiego i żeby być tutaj razem, przeżywać te cudowne chwile.
Tutaj jest czas na siebie, tylko na siebie, e, na poznawanie Boga i na poznawanie nowych ludzi, na kształcenie się e, i po prostu doskonalenie się.
Zajęć było ogromne mnóstwo, wyjeżdżaliśmy na kajaki, też na jezioro. Była też taka jakby celebracja, podczas której obudziliśmy, obudziliśmy się o trzeciej z rana i po prostu poszliśmy nad rzekę od, odnowić przyrzeczenie chrzcielne.
Czujemy taką wdzięczność dla Boga za wszystko, co mamy, za to, że dał nam tak naprawdę dar życia, za to, że dał nam takich przyjaciół, za to, że dał nam możliwość po prostu bycia na oazie i przeżywania tutaj każdej chwili razem z nimi.
Do harcerstwa dołączyłam w dwa tysiące czternastym roku. Dołączyłam podczas naborów, które odbywali się w moim gimnazjum, gdzie uczyłam się. Teraz akurat jestem na drugim kursie. Co mnie skłoniło, to że poszły moje przyjaciółki, ja spróbowałam, bo dlaczego nie? I po prostu dla mnie to tak zaciągnęło. Jest wiele możliwości do samorealizacji i czasami nawet kiedy coś robisz, nie spodziewasz się, że masz tyle mocy w sobie, żeby coś zrobić. Też jest wiele możliwości do poznania nowych rzeczy, na przykład survivalowych albo czegoś innego.
W harcerstwie jakoś znalazłem dla siebie jakąś motywację, znalazłem po prostu tą nutkę przyjaźni, która po prostu mnie dała motywację, żeby dalej e, podążać, jakoś samoformować się, jakoś samorealizować się, próbować po prostu być sobą i robić tak, żeby bycie sobą było jeszcze lepsze.
Dla mnie harcerstwo jest naprawdę braterstwem. W harcerstwie bardzo fajnie spędzać czas, stawić dla siebie jakieś cele, które można wykonać i radować się tym.
Harcerstwo to nie jest tylko dla mężczyzn, tak samo jak i wojsko, i tak samo ta sama dyscyplina, że tym mogą zajmować się tak samo i kobiety, i dziewczyny, młode dziewczyny, małe dziewczyny w dowolnym wieku.
Harcerstwo jest bardzo związane ściśle z Bogiem, czyli tak naprawdę harcerstwo, e, pierwszy punkt prawa harcerskiego to jest harcerz służy Bogu i ojczyźnie, sumiennie spełnia swoje obowiązki, czyli tak naprawdę pierwszy punkt, który ty możesz usłyszeć, pierwsze co ty słyszysz w harcerstwie, w prawie, to jest to, że jest Bóg i że musisz służyć Bogu i ojczyźnie.
Bóg zajmuje ważne miejsce w moim życiu. Honor to moje postanowienia, które nie są nienaruszalne. Ojczyzna jest Ulubionym moim państwem, krajem.
Bóg dla mnie jest właśnie natchnieniem. Daje mi bardzo wiele sił do realizowania nawet siebie, realizowania innych, nawet do tej samej motywacji. Nie tylko samej motywacji, ale i motywacji innych ludzi, którzy naprawdę według mnie potrzebują jakiejś pomocy.
Harcerstwo to druga szkoła, tylko w bardziej kreatywny sposób. I pomaga to w życiu, w sytuacjach życiowych, w trudnych sprawach.
Prosimy, siadajcie, siadajcie. Przy, przyszliśmy, przyjechaliśmy do Was z Centrum Ewangelizacyjnego Mocni w Duchu w Łodzi. Członkowie zespołu dzielą się doświadczeniem Chrystusa zmartwychwstałego. Byliśmy również w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, w Szwajcarii, w Szwecji, tam gdzie mieszkają Polacy i w Wilnie. Tutaj u Was jesteśmy pierwszy raz i jesteśmy zachwyceni.
Od nienawiści broń serca mego.
Mam na imię Filip i teraz chciałbym się podzielić z wami taką historią, jak Bóg mnie znalazł.
Wspólnota jest miejscem, gdzie można poznać drugiego człowieka i można próbować wychodzić z samotności. Ludzie, ponieważ tam gromadzą się nie tylko dla samych siebie, ale też żeby służyć. I to słowo jest kluczowe, bo służąc to znaczy, że uśmiechnę się, podam rękę, nie, nie izoluję się tylko sam, y, pomagają wyjść innym rzeczywiście z samotności.
Mając te kilkanaście lat, e, czułem się bardzo osamotniony. E, Czułem się taki zamknięty e, też na to, co się we mnie dzieje. E, I e, miałem taką bardzo potrzebę e, właśnie kogoś, kto, kto mnie pokocha. No, potrzebowałem miłości od taty, której nie dostałem.
Ja jako dwunastoletnia dziewczynka przeżyłam śmierć mojego półtora, półtorarocznego brata. Jasiu umarł na raka w Łodzi. Kilka miesięcy po jego śmierci moja mama przywiozła mnie, moją siostrę i grupę jeszcze młodzieży na warsztaty muzyczne właśnie, które prowadził zespół Mocni w Duchu. I ja wtedy no miałam po prostu taką myśl, że chciałabym kiedyś w tym zespole śpiewać. Wiem dzisiaj, że to była taka kotwica, którą zarzucił Pan Bóg, żeby mnie ratować też z, z rozpaczy i, i z trudnych emocji, które trwały później jeszcze przez kilka lat. Natomiast rzeczywiście po ośmiu latach, kiedy zdałam maturę, wiernie, wierna swojej decyzji przyjechałam do Łodzi, dołączyłam do zespołu i w zasadzie marzyłam o tym, żeby całą swoją drogę i zawodową, i prywatną wiązać też z służbą w kościele. Szukałam wszelakich możliwości, żeby jak najwięcej czasu spędzać w kościele, we wspólnocie przy Bogu. Znalazłam też w kościele, we wspólnocie męża. Więc to tak na takim cierpieniu Pan Bóg zbudował wielkie moje szczęście i wielkie spełnienie.